Dlaczego dziewięćdziesiąt dziewięć procent babć Zoś przemierza miejsca, o których istnieniu nikt nie wiedział? Bo wielka babcina moc niesie ze sobą epickie zgubienie się. Ale poczekajcie, aż usłyszycie o jej nowych butach. Rodzina Zosi miała dość nocnych poszukiwań, dzięki supermocom babci gubieniu się. I tu pojawia się bohater, wnuczek informatyk, z genialnym pomysłem. Buty z G P S-em. Wyglądają jak zwykłe adidasy, ale w środku czysta fantastyka. Pierwszy test. Babcia idzie na spacer. Mija dwadzieścia minut. Potem godzina. Panika włączona. Ale nagle wyskakuje powiadomienie. Zosia skręciła trzy razy w lewo. Teraz obserwuje gołębie. Buty nie tylko ją śledziły, sprawdzały puls, nastrój, a nawet mówiły: babciu, czas do domu, mleko się gotuje. Teraz Zosia nigdy się nie gubi, a raz nawet odprowadziła sąsiadkę do domu. Wszyscy chcą te buty, zwłaszcza ci, którzy po imprezie zapominają drogi powrotnej.